Hej, a z tej strony Eleven, to jest ponownie Porkchop's Adventure. Nie, nawet nie zatrzymałem gry w tamtym czasie, jest 11:02. Ja zacząłem się tu rozglądać po tym wszystkim, wyciągnąłem ze śmietnika te rzeczy i mamy klamkę, więc mogę ich chyba od razu użyć na drzwiach. Doorknob is missing, ale ja ją próbuję use. No dlaczego nie mogę? Znalazłem ją przecież. Halo. Inspect. It's smashed on one side, I can't use it. A mogę... Hammer. Co to robiło w śmietniku? Nie wiem. Spalony ten. Jakąś notatkę mam? Dirty yellow note with a few dots and lines drawn on it. Dobra, więcej tutaj chyba nie zrobię. Właściwie nie wiedziałem, czy więcej zrobię, czy nie, dlatego zacząłem tutaj poprzedni odcinek. To przejdźmy się tam dalej. Mam 60 minut. Czy tam coś się ruszało? Czy tam coś... Shit. To już wiemy, gdzie pasuje notatka. Czyżby smiley face? Like this. Jasne, że smiley face. Halo! To jest nasze brakujące. Cyk. Stop it, man! 56 minut zostało, dopóki winda się nie... A co się stanie, jak winda się zresetuje? To wtedy będę mógł uciec. Mam przetrwać te 60 minut, tak? Czy mam w ich czasie coś zdążyć zrobić? Nie wiem, co tym zrobiłem, że ułożyłem tą... Chyba absolutnie nic. Nie widzę nic za kratami. Okej. Okay. O! What? Przestańcie! VFX room. Potrzebuję karty, żeby otworzyć te drzwi. Oh shit, dingy dong! A nie, nie, chciałem się rozejrzeć. Co? Wsteczny, wsteczny.
O Jezu, to jest... O! Przestań! Nie powinienem dotykać tych rzeczy, są bardzo niestabilne. Okej, ale co to są za rzeczy, które są niestabilne? Co one robią, czemu służą? Dressing room. Chcę się porozglądać, bo nie wiem, tu jest winda. Używam jej, żeby wydostać się ze studia. Nie wiem, dlaczego nie działa, ale ostatnio wiele rzeczy się tutaj psuje. Mam nadzieję, że znajdę drogę wyjścia stąd szybko. Jest zamknięte. Ok, czyli muszę wracać tam. Nie chcę się rozejrzeć po drodze z powrotem. Supply closet. To jest mój pokój. W supply closet byłem przed chwilą ogarniać ten bezpiecznik. Tutaj jeszcze nie byłem. O! O nie! Tego tu wcześniej nie było. O nie! Creepy. Creepy as hell. Man! Damska i męska. Zamknięta. Okej, do męskiej mogę wejść. Nic nie widzę. Gdzieś tu powinien być włącznik światła, ale się zesram. O! Myślałem, że widziałem twarz po lewej. Coś musi być nie tak z okablowaniem w tym pokoju. Dobra, wycofujemy. Nieważne, wracamy. A może mogłem coś tam podnieść po ciemku. Dobra. Zerknijmy jeszcze raz. Tu jest jakaś zagadka będzie. Okej. Czyli nie, na razie nie. Na razie nic tutaj chyba nie ma. O shit. Ale to się robi dziwne. To ostatnia rzecz nam została do sprawdzenia i to jest to. Stałeś notatkę, przeczytajmy ją. Uwaga! Reżyser krzyczał na nas wczoraj, czy tam dyrektor, no nieważne, na temat brakujących baterii z zapasów tego miesiąca. Proszę być ostrożnym z tymi, które pożyczacie i upewnijcie się, że zwracacie je w należytym ich stanie. Są bardzo kosztowne i nie możemy kontynuować wyrzucania pieniędzy w ten sposób. Coś tam słyszę i się sram. Nie mogę pominąć tego, ani się odwrócić, bo czytam coś. Shit!
Teraz myślę, że ktoś chyba je wziął i ukrywa je gdzieś w tym pokoju, ale nie mam pewności, więc zwróć uwagę na to, gdzie one idą po sesjach nagraniowych. Nie możemy... Nieważne. Przynajmniej nie zostawiajcie ich leżących dookoła. To zagrożenie dla nas wszystkich. Po wydarzeniu w ostatnim roku nie możemy ignorować takich rzeczy. Albo któryś z nas skończy w szpitalu ze złamaną szczęką. Po prostu przynoście baterię do VFX Room i tyle. O, shit, boję się odwrócić, bo tam coś słyszałem. O shit, jak ja się sram. To jest najgorsze, że nie mogę się odwracać, kiedy jest jakiś tekst, który coś mówi. O chuj! Idę stąd w pizdu! Co? To coś było i mi odpukało, ja stąd idę w pizdu, pierdolę tą zabawę. Ja pierdzielę, co tu się... 6969. Nie? No to słabe macie zabezpieczenia. Ale się obsrałem. Tam coś siedzi! Dlaczego mogę Nie wiem dlaczego te concept arty są tutaj trzymane. Powinniśmy trzymać je gdzieś indziej. To są concept arty. Milusio. Mam nadzieję, że odebrali mój telefon i nie będę tutaj sterczał całą noc. Stare radio wygląda na to, jakby nie działało, ale coś tam gdzieś tam się odzywa w środku. Cicho trzeszczy. Okej. Wróćmy do gry. Zatrzymałem faktycznie wiatrak. Dziwne. Dobra. Gdzieś ty był? Czy znowu uciekłeś za kurtynę? Teraz nie czas na ruszanie się dookoła. Musimy znaleźć pozostających członków twojej załogi. Show się zaraz zacznie. Szybko kieruj się do wyjścia, żeby znaleźć przyjaciół. Liczymy na ciebie. Słyszałem coś. Czy dalej nie mogę tutaj nic kliknąć? Nie mogę też stąd wstać. Nie podoba mi się to. Joe's Wonder Farm, Treehug Park, Thirsty Sewers, Twisty Sewers, Hat Trick Academy. Idziemy po kolei.
Proszę zaprzestać tych działań. Coś tam jeździ po prostu. Sprawdzaj początki poziomów, bo chuj wie, co tam jest. Ej, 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 ej. Treehug Park is under new management, czyli nowy zarząd ma. I ten nowy zarząd mówi: is telling you to scram. My, Braterstwo Wielkiego Drzewa Wiedzy, nie pozwolimy ci położyć palca na czymkolwiek na tej ziemi. Ten park może być czymś fajnym tylko dla naszych braci i sióstr. Niewiernicy będą atakowani od razu, jak tylko ich zobaczymy. I jeżeli chciałbyś dołączyć do naszych szeregów, proszę zostaw list wyrażający twoje oddanie wielkiemu drzewu do wnętrza mailboxa po twojej lewej. Jakiś kontakt, informacje kontaktowe też byłyby mile widziane. Nasz lider General Blockhead! Hello there! Będzie upewniał się, aby odpowiedzieć w ciągu 3 do 5 dni, jeżeli twoja akceptacja została zaakceptowana, cokolwiek. Ale tak poza tym to trzymaj się lepiej z daleka. I nie mów, że ci nie ostrzegaliśmy. Okej. O nie! Fucking hell! Nienawidzę tego. Czemu? Marnuję mój czas. Okej. To wy się lepiej trzymajcie ode mnie z daleka. To będzie easy. Dobra, musimy się dostać tam na górę prawdopodobnie, więc tutaj idźmy. A shit. Hadonk! I co ja dostałem? Aha, okej, rozumiem. To jest coś, co... What? The actual fuck? Czy mogę spojrzeć przez to? Mogę tam się przejść i spojrzeć? No, nie mogę, to po co ja się rozglądam? To będzie zjebane, mówię wam. To będzie coś zjebanego.
Prawie to zebrałem! Shit! To wybuchnie? Tak, wybuchnie. To jak ja mam to zebrać? Halo! Czy to jest zdrowie, dlatego tego nie zbieram, czy... Nie, to są monety. Może muszę z drugiej strony to objechać. Stop it, man. Stop it. No, no, no! BitConnect! Czy mogę tam się przedostać? Mogę tam... Halo! Próbuję skoczyć, ale nie pamiętam, którym się skacze. Nieważne. What? Jak ja mam to zrobić? Zaraz, czy ja właśnie zepsułem grę? Chwila. What? Ktoś zapukał w drzwi. To zapukało w drzwi. To stamtąd wyszło. Co? Co mogę zrobić? Halo? Halo? No typie! Nie mam pojęcia, jak się tam dostałem przedtem, ale... Halo. No dlaczego nie mogę teraz tam skoczyć? Jak ja tam skoczyłem przedtem? A! Can you fucking stop? Mylą mi się przyciski. Dobra. Najpierw na to. Teraz na to. O nie! O no no!
Ja to ogarnę, obiecuję. Ja jestem porządnym youtuberem, ja potrafię grać w gry. Ja pierdzielę. Przestańcie. Teraz zebrał, okej. Ja w końcu zebrałem tę monetę. Zbierajmy je wszystkie, bo najwyraźniej... Przestań! Dobrze się kurwa bawisz? Bawi cię to? Łamię cię, gnoju. Okej. Zebrane 4 monety. A, shit! Zaraz coś tu po mnie przyjdzie, bo za długo się cackam z tą grą. Prawda? Prawda? What? Nie, proszę nie. Co to było? Co to było? Ke? Oh fuck. Oh fuck. Czy ja mogę... Co mam zrobić? Ja nie wiem, co mam zrobić. What the fuck. Co mam zrobić? Nie mogę dalej grać w tą grę, ja muszę patrzeć na te drzwi. No w sensie, nie muszę, mi to nic nie da, bo jak coś się wpierdoli przez te drzwi, to i tak mnie zabije, ale nie mogę się odwrócić tych drzwi plecami, bo I can't. Dobra, Eluś, don't be a pussy. Don't be a pussy. All gonna be ok. Yeah? Yeah. Okay. Przestań. What the actual fuck, man?
Ktoś tu się bardzo dobrze bawi, albo coś. Zajebiście się bawią. FBI, open up! Stres. Stres milion. Dlaczego nie mogę nic tutaj zrobić? Czy ja coś robię źle? Halo, czy mogę stąd odejść? Jak... Nie wiem, co robię. O chuj! O chuj! No wiem, że tam coś stało, ale the fuck, man! Jestem cały w ciarkach. Znowu mocy zabrakło. A to nic, po prostu zignoruję to na jeszcze kilka minut i mogę iść do domu, ale muszę wrócić do sterowni i zresetować moc, albo winda nie zadziała. Dlaczego tu jest tak cicho? Tu pewnie trzeba nasłuchiwać, czy czegoś tam nie ma. Idź, bo w chuj. Okej, jestem poskładany. To już nie będzie tak fajnie. Uuu. Hello?
Okej. To jest bardzo nieprzychylna mi sytuacja. Chłopaki, przestańcie. To nie jest śmieszne. Chłopaki. Chłopaki, plox. Plox. Cassidy is innocent of this crime. Mogę wziąć ten stary, weź go ten, weź ten stary. Tak, to jest nowy. Use. Coś będzie za mną stało i mnie wpierdoli. Te stare bezpieczniki chyba mogę wyrzucać, ale zostawię je. Bo tak. Nie! Czy ja usunąłem? Ja usunąłem klamkę. Usunąłem klamkę, chyba wszystko poszło w chuj. Usunąłem klamkę. Nie chciałem tego kliknąć. Fuck, man. Dobrze jest mieć takie uśmieszki gdzieś tam dookoła studia. Nawet jeden uśmiech potrafi uspokoić cię, chociaż na chwilę. Man! A dlaczego mogę usunąć kluczowe elementy gry? Oby to nie był kluczowy element gry, proszę. Wracam tu i pierdzielę, nie rozglądam się nigdzie więcej, nie mam po co. Chyba. Ciekawe, czy gra to zapisała w ogóle. To, co zebrałem. Czy nie? Dobra, rozejrzyjmy się, nieważne. Tutaj się dalej pewnie nic nie zmieniło. Tam nie chcę podchodzić. Albo podejdźmy. No to nie. Jebać cię, typie, też ci postukam w drzwi.
Uff. Uff. Intensifies. Dobra, to może zakończmy tutaj ten odcinek. Nie mam pojęcia, co się zdarzyło, nie wiem, czy usunąłem kluczowy element dla gry, najwyżej <laughs> będę musiał przejść od nowa. Nie będę was tym zamęczał, pewnie przejdę, wiecie, we własnym zakresie, jakby coś było nie tak, ale na razie lećmy tak dalej, zobaczymy, co to będzie. Tymczasem dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.